Tak, zobaczmy. Rachunek powrócił w dwóch przypadkach z jakiegoś powodu i my chcemy się skontaktować z klientem i zobaczyć, w czym jest problem. W twoim przypadku byłeś świadomy tego problemu, czy też zdecydowałeś się nie zapłacić tego rachunku z jakiegoś powodu? Dobrze. Proszę pamiętać, że masz 10 dni czasu na rozwiązanie tego problemu. Inaczej musimy odciąć ci prąd, okej? Okej. Po prostu proszę pamiętać, że nie musisz płacić za rzeczy, jeśli chcesz, żeby działały. O, zapomniałam o czymś. Tu jest błąd. Rachunki są adresowane do Konstantin Gonzalez. Czy jest to członek twojej rodziny? O, obawiam się, że twój przyjaciel zrobił ci żart. Co na to powiesz? <laughs> Podoba ci się? <laughs>